Siemano, zaraz pokażę Wam, jak zrobić wyzwanie fotograficzne. Musimy mieć Golfa RK z 2010 roku i zrobić zdjęcie w klubie The Apollo de Fuego. Ja akurat takiego golfika mam, wy pewnie też macie, ale jakbyście nie mieli, to bez problemu można go kupić w salonie za 64 tysiące kredytów, więc nie jest to cena wygórowana. No i tutaj musimy się pojawić przy tej strzałeczce, zaraz wam pokażę, o właśnie w tym miejscu, mniej więcej. I po prostu cykamy zdjęcie, tak żeby było widać ten klub cały. A ten klub jest po lewej stronie właśnie. I to całe zadanie. Dziękuję za oglądanie, liczę na łapkę w górę, trzymajcie się, na razie.